Kochani mojego kanału, gdzie to jest? Kochani, dzisiaj jestem w moich rodzinnych stronach w województwie świętokrzyskim, niedaleko Sandomierzu, tam gdzie ojciec Mateusz jeździ rowerem. Jutro święta. Chciałem wam wszystkim, kochani, złożyć życzenia wszystkiego najlepszego, smacznego jajka, wesołych, wesołych świąt. Kochani, pokażę wam u mnie tutaj, jak jestem tutaj koło mnie, są wszędzie sady, już teraz kwitną już morele, śliwki. Tam u mnie w województwie lubelskim, powiecie łukowskim, jeszcze takie czegoś jeszcze nie ma, jeszcze nie kwitnie nic. Słabo, tutaj na pewno już pszczółki chodzą i to bardzo dobrze. No to wam coś pokażę i nagram troszkę. Widzicie, kochani, jak morela kwitnie tutaj, mojego sąsiada. Normalnie pięknie, już wiosna jest w pełni. Ja jestem w szoku. U mnie tak sadów owocowych nie ma tam w województwie lubelskim, tam koło mnie, tam w powiecie łukowskim, bo tam jak Nałęczów, Lublin oczywiście są. Tutaj u mnie nie ma. Ale to jest raj dla pszczół, na pewno zaraz zaczną chodzić. Pracować ostro. Nie widzicie, kochani, tutaj wszędzie są sady. Pokażę wam palcem. Tam w stronę jest Sandomierz. Jakieś dwadzieścia kilometrów. Oprócz Kleczanowa po boku, po tamtej stronie lasem do samego Sandomierza są sady owocowe. Jabłonie, śliwy, czereśnie, morele. No wszelkie gatunki, które w Polsce mogą przezimować. Wszystko tu jest, kochani. Przepięknie tu jest w moich stronach. Wiosna pełną parą. Normalnie wszystko budzi się do życia. Ale żeby nie było, u mnie też jest syf. Dużo aluminium, puszek aluminiowych. Tutaj taka lipa, ona bardzo duża była. Bardzo stara lipa. Tutaj, kochani, przy tej lipie od Koprzywnicy do Włostowa latała kiedyś, pamiętam, jak gówniarzem byłem, kolej wąskotorowa, aż do Włostowa, do, do, do cukrowni. Tam trochę dalej, tam była zwrotnica, pamiętam, kochani, tutaj. Teraz jak widzicie, śladu nie ma, to jest ponad, może prawie trzydzieści lat, jak to nie istnieje. Zostało to rozebrane. Pamiętam, jako gówniarz to się chodziło. Wspomnienia takie moje. Tutaj figura świętego Jana z tysiąc siedemset siedemdziesiątego dziewiątego. To sobie pomyślcie, kochani, jaka moja wioska jest stara. Kochani, jest stara naprawdę.
Ma tylko czterdzieści pięć domów. Zamek jest tysiąc sześćset czterdziestego. Kaplica tam wam później pokażę. Widzicie tu, kochani, tą drogę? O tu. Tę asfaltówkę. Tak na szybkiego, co mówiłem, że może powrócić kiedyś do Polski taka bieda, choćbym nigdy tego nie chciał. Tam kolega mieszka jakieś pół kilometra. Uwierzcie mi, że jak szedłem do niego, żeby pojechać do, na dyskotekę do Baćkowic lub klub, kiedyś był klub Wulkan, to musiałeś mieć gumiaki. Bez gumiaków tam nie, po, nie poszłeś. Takie było błoto, kochani. Latem pełno kurzu, na jesieni błoto, na wiosnę błoto. A teraz ludzie mają asfalt. Tam w oddali, jak widzicie, jest taka kaplica. Na to mówią u nas Betlejek. Część tego budynku jest pod ziemią, część jest na zewnątrz. Tam odprawiają tu mszę w niedzielę. Jest bardzo też bardzo, bardzo stara kaplica, to jest nawzorowana jako grobowiec, Narodzenie Pana Jezusa Betlejem, dlatego na to mówią Betlejemka. Jak wiecie, kochani, ja jestem z województwa świętokrzyskiego, pochodzę, kiedyś było tarnobrzeskie, w powiecie sandomierskim, a moja kochana miejscowość to Osolin, pisane przez dwa S. Jak ktoś chce zobaczyć, poczytać historię mojej miejscowości, to może sobie wpisać Osolin, województwo świętokrzyskie i wam to wszystko, kochani, wyskoczy. Ktoś się interesuje historią, to wam powiem, że moja wieś ma długą historię i bardzo ciekawą. Tu właśnie jest kaplica, to jest figurka Matki Boskiej, bardzo wysoka. Jest to przepięknie. Jeśli ktoś się obiektami religijnymi interesuje, będzie tutaj, to niech przyjedzie, bo to naprawdę takiego czegoś nie ma już w Polsce. To są te domki, już są z mojego roku te domki. osiem cztery. To się zbliżamy. Tu jest to. Tutaj jak jest ciepło latem, to tutaj ksiądz odprawia mszę. A w zimie, kochani, tam na dole. Tam na dole. Odprawiana jest msza. Przepiękny obiekt religijny. Jak ktoś się tym interesuje, to ktoś tu będzie, to zapraszam do obejrzenia. Kochani, widzicie ten krzyż? Ja go kiedyś położyłem tam przy świętym Janie. Myślałem, że go ktoś wziął, a on się nagle odnalazł tutaj. Ten krzyż kupiłem w Kazimierzu Dolnym. Patrzcie, ja myślałem, że go nie ma. Tam pod Janem, jak wam pokazywałem, a ktoś go znalazł. Może spadł, tam wiatr go zrzucił i tu go przynieśli. Niech leży, stoi tutaj.
Muszę wam jeszcze, kochani, powiedzieć, że tutaj co roku odbywa się pasterka. Są żywe zwierzęta, przedstawienie Trzech Królowie. Nie sześciu króli, tylko sześć, trzech króli. Naprawdę to jest ciekawe, jak ktoś jest. Będzie na moim kanale. Może wpisać sobie Osolin przez dwa S. Wszystko tu wyskoczy. Idę dalej, wam pokażę jeszcze zamek. Choć nie, kiedyś nagrywałem te ruiny zamku. Niektórzy oglądali. Ale lecę dalej. A tutaj, kochani, jest remiza. Chodziło się grać w piponga, teraz ta remiza jest odnowiona, kochani. A tutaj widzicie, kochani, o tą drogę asfaltową. I tamtą stronę wam pokażę do zamku. Ja mówiłem wam, że kiedyś drogi dwadzieścia lat temu nie było. Tam do Goźlic jest prawie cztery kilometry. Chodziło się pieszo, zima, błoto, asfaltu nie było. Takie tu było życie na mojej wsi. Zobaczcie, jak to wygląda ta wieś teraz. Nieduża. Aż radość. Kiedyś tego nie było. Ja to wszystko pamiętam. To było niecałe dwadzieścia parę lat. A mam czterdzieści, kochani. Tutaj właśnie, kochani, znajduje się zamek Jerzego Ossolińskiego. Oczywiście już ruiny. Historia go nie oszczędziła. Tutaj na górkę chodziło się. Tutaj dużo było więcej drzew. Ognisko się paliło. Człowiek się bawił, kurde. Taka arkada dostała. A tutaj myślicie, że ten asfalt co jest, to był asfalt? Nie, nie było go. Idę na górę. Yy, niektórzy widzowie to oglądali, niektórzy takie w skrócie ten moje filmiki wcześniejsze z Osolina. Ale nowym chcę pokazać. To tablica. Tak kiedyś wyglądał ten zamek, kochani. Tak wyglądał. O, trochę się zmęczyłem, kochani, słuchać po oddechu. Kiedyś przez to bramę tutaj, co to jest te resztki, przechodziło się na drugą stronę. Teraz za skarby świata nie przeszedł. Bo to jest, kochani, wysoko. Za gówniarza potem się latało. No ja tak teraz sobie myślę, że rozumu tu był brak. To niestety syf. Jeszcze raz syf. Tak to właśnie kiedyś, kochani, to wyglądało. Moja kochana miejscowość. Tam jest druga część Osolina. Tam, co kiedyś wam wcześniej pokazywałem na filmiku. Tamta jest starsza część Osolina. Na to, na to mówili na nas dwurusy. Zawsze były jakieś tam te starsi ludzie. Na nas mówili dwurusy.
A dookoła, dookoła krzaki i pola uprawne. Tam szkoła podstawówka. Tam chodziłem do szkoły. To jest, kochani, od drugiej strony. Tak to wygląda. Osolenisko. Musiał być... Szkoda, że tak został zrujnowany ten zamek. Kochani. Kochani, po tej stronie w zimie jeździło się na workach, tylko tych krzaków za dużo nie było. Jak było wyślizgane, dobrze wiecie, jak ktoś jeździł na workach, było wyślizgany był teren, podworek, to tutaj z tej górki to taką prędkość się łapało, że teraz sobie myślę, że naprawdę człowiek nie miał rozumu, jak był młody. I tak szybko, kochani, z soboty, jeszcze raz wesołych świąt, wpadajcie na mój kanał, gdzie to jest, komentujcie, subskrybujcie, naprawdę jestem w szoku, ile mam subskrybentów, ile komentarzy. No, nie wierzyłem w to, że tak szybko tak mogę osiągnąć ponad tysiąc subów. Jeszcze raz, kochani, dziękuję wam wszystkim. Wszystkiego najlepszego w te święta i na cały rok. I każdego dnia, żeby być uśmiechniętym człowiekiem na, na twarzy i pozytywnie myśleć. Dziękuję.